Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem to jest odcinek z gry Tomb Raider. No i ostatnio podczas sceny, gdy Roth umierał normalnie, omal się nie rozkleiłem, ale udało mi się nie rozklejać. Cudem, ale no cóż. O, mamy dziennik na sam start.
Laro, tak mi przykro. To ja wpakowałem cię w tę sytuację. Złożyłem obietnicę twojemu ojcu. Kiedy widziałem się z nim po raz ostatni, przysiągłem, że będę się tobą opiekował. Trzymał z dala od kłopotów. A co zrobiłem? Wciągnąłem cię w sam środek tego bałaganu. Teraz to ty opiekujesz się mną. Wiesz, jesteś taka sama jak twój ojciec. Był najmądrzejszym, najsilniejszym człowiekiem, jakiego znałem. I nigdy się nie poddawał, nawet gdy było już naprawdę źle. Martwię się o ciebie. Ale wiem, że jeśli ktokolwiek zdoła przeżyć w tym miejscu, to będziesz to ty, Lara Croft. Cokolwiek się zdarzy, chcę, byś wiedziała, że kochałem cię jak córkę, której nigdy nie miałem. Jestem z ciebie dumny.
Miałeś, Roth, miałeś. Ale niestety o tym nie wiedziałeś. Dzienniki będą? Będą.
Łzy nie przywrócą mnie do życia, dziewczyno. Tak właśnie powiedziałby Roth. Nie mogę uwierzyć, że już go nie ma. Nie będzie więcej opowieści o moich rodzicach, ani górskich wspinaczek. Boże, wolałabym, żeby to mnie zabili. Ale tak się nie stało. Jestem tutaj, żyję i jestem pewna, że nie zabierze nas z tej wyspy żaden samolot ani statek. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Wiem, że odpowiedź ma jakiś związek z Himiko i z tym klasztorem. Muszę coś zrobić. Muszę to powstrzymać.
Dobra, mam tutaj magazynek o montażu, co skraca czas przeładowania, więc tadam. Oraz gumowany uchwyt zmniejsza odrzut przy strzale. Otrzymaliśmy jakiś nowy strój. Ale nie jestem pewien, który, bo wyskoczyło, że coś otrzymaliśmy, ale i tak będziemy chodzić z tym podstawowym oczywiście. Czekan jest na full, więc to jest full. Tu jest full. Tu jest full. Oraz łuk jest full. Dobra, bo ulepszając ten pistolet, czy tą umiejętność, nowy celownik zdobywaliśmy. No, chyba się trochę różni. Chyba. Dobra, oczywiście mamy na mapie zaznaczone nowe rzeczy. Grobowiec, mapa. Jest tu widać tylko jeden grobowiec, jeden grobowiec, oczywiście to, do którego pójdziemy, no bo jakby to mogło być inaczej. Po drodze tak czy siak musimy właśnie używać tego, bo dopiero jak znajdziemy mapę, otrzymamy wszystkie lokalizacje tych przedmiotów. To oczywiście skarbek jakiś.
Bo tutaj na razie będziemy chodzić z łukiem, bo później może się tu nieciekawie dziać. Ale to zobaczycie potem. Dobra, otwórzmy to.
Ten chiński sztylet jest bardzo stary. Mój ojciec miał w swojej kolekcji podobny, pochodzący z 854 roku przed naszą erą.
Tu się niestety rozbili. Ptaku. Nie polepszasz tej sprawy. To są grzyby, które należy zbierać na tym terenie, czyli ukryte rzeczy. Dobrze. Nie, skrzyneczka. W końcu jakieś surowce się zużywają, co? Na ten pistolet trochę poszło. Mniejszy odrzut, nowy cel. Kurde, po prostu bosko. Coś... O, geoskrzynkę bym pominął. Która jest ukryta sobie tutaj. Oczywiście spróbujmy znaleźć wszystko w tym lesie. Oprócz tych grzybów, bo oczywiście ja będę się z tym męczył trochę. Jakiś czas będę się tak rozglądał i wiecie, żeby nie przeoczyć, dopóki nie znajdę mapy.
Spokojnie, Laro. Cholera.
Znalazłeś coś?
Grzybki.
Nie, cholera, jest za ciemno. Mogą być wszędzie.
Jesteś pewien, że są tutaj?
Może po prostu wejdę na drzewo i to przeczekam. Świetnie. Pieprzone wilki. Co to? Pies by to! Wyłazić! Wyłazić!
Dobra. Nie było baniaka? Mi się wydawało, że był. O Boże, jak ja coś znajdę w tym lesie bez tej mapy póki co, będzie ciężko. Ale damy radę, damy radę coś znaleźć. Ja już tam widzę miejsce, do którego możemy się udać. Tam też coś widzę do połączenia się. Dobra, do góry hops. Ale gdzie możemy się połączyć z tym, ale czy tutaj coś... O, pogarniajmy, co możemy znaleźć tutaj fajnego. Tam widzę ten. To co, już przygotujemy zejście. I rozejrzyjmy się dobrze. Tam widzę grzyby. Grzyby. No, później pierwsze tak. Jak to spadnie na dół. Do góry. Za mną na pewno wypatrzymy dużo przedmiotów.
Tutaj to my nikogo nie znajdziemy.
Starożytny chiński sztylet, prawdopodobnie z około 100 roku naszej ery. Od jak dawna statki rozbijają się na tej wyspie?
Ło, bardzo dawno. Myślałem, że więcej rzeczy wypatrzymy. Oh shit.
To strata czasu. Skup się i nie zatrzymuj.
O. Tam nie zjedziemy, bo już mogło się skończyć na początek. Czy to jest już... Mam znalezionego? Jeszcze nie, na razie tylko to, dobra. Boże, War Thunder, o co ci chodzi? Dobra, nie będę tego czytał, bo to was nie interesuje War Thunder, tylko Tomb Raider. Bo skoro przyszliście na Tomb Raidera, to was pewnie interesuje Tomb Raider, a nic innego. Żadnych nic fajnego. Grzyby ino widzę. Mhm. Co tu mamy ciekawego? Co ja wyhaczyłem, panie? Jego skrzynkę też już ją zaznaczę. I po tego grzyba tam skoczę.
To strata czasu. Skup się i nie zatrzymuj.
Dobra, strzał w głowę. O, tu nic nie ma, dobra. Tak muszę się rozglądać, wiecie, trzeba, nie? Gdzie to jest? Trochę bym pohałasował. Fuck you, bitch. Dobra, główka jest. Co ja znalazłem? Kolejną skrzynkę, dobra, tu jest geoskrzynka. A jakby tam dotrzeć, no to nic prostszego, tylko... Myślałem, że będzie bardziej hałasowało. Tu gdzieś jest jeszcze jedna. Tam widzę skarbusie. Dobra, leż.
Grzyb. Czyli znowu to znalazłem, widzę. Kolejnego skrzynkę, jak tam dotrzeć? Coś jeszcze znalazłem. O, tam widzę, dobra, dobra, fajnie, fajnie. No cóż, nie sądzę, że łatwo było gdziekolwiek w te miejsca dotrzeć. Oj, będzie hałas. Muszę się pierwszy pozbyć typa. O, jasny gwint. Myślę, że już powinno być bezpiecznie, że mogę sobie strzelać ze strzelby.
Byłem z ekipą wysłaną do klasztoru. Widzieliśmy tam całą masę martwych żołnierzy. Potrzebuję wsparcia!
Nie. Nie słyszeliście. Nie kłamta. Tu jest coś, tak? No to zjedźmy tu na dół. Weźmy to i wróćmy się tam i zajmijmy się tymi downami. Ale bez tego, tłumika. A, to jest inny dźwięk po prostu. Tamten był fajniejszy chyba. Nie! Kurwa! Przepraszam. Ale się zdenerwowałem. Owym faktem, że zginąłem. Gdzie ja jestem, cholera? Co ja robię tu? Znajduję się na ścianę. A to tam wchodził, nie? Tak. Dziasiady głupie. Się musiały zrespić. Ale szybko mnie rozwalili bardzo. W domku nic nie będzie? Będzie coś pewnie będzie. Oczywiście, oprócz tej skrzynki ciekawej. Oczywiście dziennik kolejny. Kogo tym razem?
Wojownicy Burzowej Gwardii, dziś stoimy u progu wielkiej zmiany. Wroga flota, która zmierza ku naszym brzegom, będzie ostatnią, jaka kiedykolwiek spróbuje zagrozić naszemu ukochanemu Yamatai. Gniew naszej wspaniałej słonecznej królowej rozpęta potężną burzę, na której wichrach pomkniemy, by zniszczyć wroga. Ale kiedy zwyciężymy, nie zatrzymamy się. Nowy dzień powstanie, gdy światłość naszej królowej sięgnie poprzez ocean i dotknie wszystkich ziem. My, lud Yamatai, będziemy skąpani w ciepłych promieniach jej łaski, lecz nasi nieprzyjaciele spłoną!
Ho, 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 ho. Takie groźby.
Ale ta część Tomb Raidera im się udała i to bardzo. Zaraz tam wrócę po was, skarbeńki. No pochu. Ale tutaj do... A, to ja tutaj muszę już dotrzeć inaczej, widzę. Tam gdzie teraz chcę się dostać, to pewnie po geoskrzynkę. Pierwsze spróbuję tą geoskrzynkę dopaść, potem zajmiemy się tym. Bo wiem, że z tym tutaj przeskoczeniem będą duże problemy. Jest. Fuksem. Dobra, teraz nie spaść tylko jeszcze, nie? Czułem śmierć. Jeszcze trochę tego zostało. Tu raczej nic już nie będzie, tak mi się wydaje. Bo jest to dosyć mała okolica. No ja teraz muszę po moje dwa skarbusie tutaj przyjdę. O tak. Tyle surowców, wow, nie mieć co z nimi robić. Nigdy tak nie miałem w tej grze. A zwykle to mi zawsze brakowało. Teraz proszę bardzo. Wręcz przepięknie mi idzie. I ziup. I jakiś nowy nóż kolejny.
Nie jest aż tak stary. Prawdopodobnie z XVIII wieku. Dekoracyjny złoty karp miał kontrastować z czarnym lakierowanym wykończeniem.
No jest krew, pewnie o to i chodzi, tak? Jak?
Ślady krwi.
No.
Ktoś niedawno używał tego noża.
A widać, widać. Jest coś jeszcze ciekawego, jakieś grzybki? Ja wiem, że coś gdzieś paliłem i coś co spadło na ziemię. Bo zawsze sobie grobowiec, żeby do niego się dostać. No gdzieś tam w okolicach grobowca, bo jeszcze tam ja nie byłem. Pewnie tam coś jest na bank. Musi gdzieś tam być. Tam jest ta półka skalna. O, skrzyneczka tam, którą podpaliłem, żeby spadła. Cyk. I gdzieś widziałem grzyba właśnie z góry. O tobie mówiłem, kochany. Więc pusto.
Tylko to se wezmę, żebym nie zapomniał. Cyk. Do grobowca. Zapalmy sobie pochodnie, kurde. Azyl Burzowej Gwardii. Nie ma nic naprawdę do leczenia. Tu widzę, części zbieram. Jakoś się tak dziwnie podświetla. Dobra, never mind. Nie mam nic do ulepszenia, więc... Nope. I need a fire. Nie ja. Wow. Dobra. O ty. Au. A bo to co chwilę wybucha, ja? A ja zeszedłem w momencie, kiedy to akurat pykło, ta? Fajnie. Wow. Nie widzę cholera, gdzie idę. Dobra, tutaj. A tego nie spaliłem, fajnie. Fajnie. No. Let's move. Na pewno? Dobra, mogę już przejść. Ale teraz powinno być dobrze już. Yeah. Szybki grobowiec. Nie powiem. A co w nim? Ile surowców? Mapa czegoś? Wątpię. Surowce będą tylko. No i level oczywiście.
Mapę relikty. Relikty, mapę relikty, tak. Aha! Czyli ona, bo ta mapa była zaznaczona, ona była w grobowcu. I wszystko jasne. Bo tą skrzynkę chyba nigdy tam nie dotrę, bo pewnie już nie mam pomysłów, jak tam dotrzeć nawet. Dobra, hopsa, lala, nic tam się nie stanie. Czyli można sobie przynajmniej sprawdzić, w którym grobowcu jest mapa. Spoko. Ja wiem, gdzie mi się wiem. A, czyli to jest w tej chatce, tak? Nie. I tu jest... Są takie fajne skarbeczki, jak widać. No niestety tego nie możemy zrobić. Czemu patrzy na to? A dobra, możemy. Lol, pomyłka, lol. Pomyliłem się, przepraszam. Surowce.
Byłem z ekipą wysłaną do klasztoru. Widzieliśmy tam całą masę martwych żołnierzy.
Bez jaj. Widziałeś jakiś oni?
Ja... Słuchaj, nie chcę o tym mówić.
Poważnie, bracie. Co tam zobaczyłeś?
Słuchaj, kim...
Potrzebuję wsparcia!
Dziken! Kurwa! Wydupiaj! Fuck you! Nigga. Grzybki. O, level, fajnie. Znaleźć ostatnią go skrzynkę. Pewnie mam podobne drzwi, tylko trudniejsze do wyważenia. Będziemy potrzebowali czegoś lepszego. Go skrzynka is here. O, będzie sporo zabawy. Widzę. Cichaj.
Wilki. Tak jak te w lesie.
Widzę, że mogę expa zdobyć.
Czy oni je tutaj hodują?
Zostajesz no hala, kolego.
Trafię go. Dobra, pociągnijmy tego łosia. I ostatnia jego skrzynka. Jop. O, a ja chciałem sobie skoczyć jeszcze. Pewnie mówię, trzeba skakać na jakąś półkę albo coś takiego. Ma tu taki fail, jakbym sobie podskoczył. Zgon z automatu. Myśleli, że nim przestraszą ten nietoperz. Oh no. Tam nic nie ma, bo ja to wiem. I kochane wyjście. Miasto ubogich powraca w wielkim stylu, tak? Nie. Może ostatnią go skrzynkę zdobędziemy, która jest gdzieś tam. W końcu jakaś chwila spokoju. Tak, my to chyba wtedy byli.
Laro, jesteś tam?
Alex! Nie mogłam się z wami połączyć.
Właśnie dotarliśmy na plażę. Kuter jest mocno zniszczony. Bez odpowiednich narzędzi możemy mieć problem z doprowadzeniem go do stanu używalności. Przydałaby nam się pomoc.
Zobaczcie, co dacie radę zrobić. Ja już idę.
Uważaj tam na siebie.
Light. Skrzynka z surowcami. Co ja widzę? Co ja widzę? Leć jak ptak. Cóż, nie da się ukryć, że tędy trzeba będzie iść. Boję się. Bardzo się boję. Ciekawe, jak to na mapie wygląda. Taka długa trasa nas czeka. No i ja nie powiem, że to będzie bez wrażeń, bo to będą niesamowite wrażenia tym leci jechać. A save kto gdzie?
Laro, jesteś tam? Alex mówił, że już schodzisz.
Niedługo będę na miejscu. Muszę ci coś powiedzieć.
Co się dzieje?
Cokolwiek powoduje tę burzę, cokolwiek nie pozwala nam opuścić tej wyspy, znajduje się w klasztorze.
Jesteś pewna?
Tak, Sam. Na razie nie możesz nikomu o tym powiedzieć.
Te włosy.
Pomogę Reyes naprawić ten kuter, ale potem ruszam w głąb wyspy.
Laro, to mi się nie podoba.
Po prostu mi zaufaj. To jedyne wyjście.
No dobrze, uważaj na siebie.
Dankę. Dobra ludzie, bo tutaj będzie... No, po prostu odcinek by wyszedł mi za jakieś 40 minut, więc nie ma opcji. Cóż, to na tyle. Myślę, że wam się podoba i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Tomb Raidera, w którym to dotrzemy na brzeg i możemy naprawić kuter. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej, bye.